Po raz kolejny przypominamy o funkcjonującym przy Szpitalu Wojewódzkim w Tarnobrzegu ośrodku radioterapii. Leczenie i pomoc otrzymało tu już 1000 pacjentów. O tym, jak funkcjonuje i działa ośrodek radioterapii w Tarnobrzegu, już mówiliśmy. Przypominać jednak o tym warto, ponieważ tarnobrzeska placówka świadczy usługi z zakresu leczenia pacjentów na takim samym poziomie jak ośrodki położone nieco dalej, ale wciąż przyjmuje mniej pacjentów, niż jest to możliwe. Statystyki pokazują, że przyjmuje się tu 250 pacjentów rocznie, a można by nawet 1000. Ośrodek ma ku temu warunki i możliwości.
My przyjmujemy pacjentów onkologicznych, niejednokrotnie, którzy są cierpiący na chorobę nowotworową. Są to osoby zmęczone, niejednokrotnie niedoinformowane, które się u nas pojawiają. My chętnie udzielamy informacji, kierujemy, zabezpieczamy leczenie. W tym momencie czas oczekiwania jest praktycznie żaden. Państwo dzwonią, rejestrują się do poradni radioterapii i generalnie w ciągu 2-3 dni mogą się Państwo do nas zapisać. Lekarz onkolog obejrzy wyniki, przeprowadzi diagnostykę i jeżeli będzie potrzeba, to zapewni leczenie takie samo jak w pozostałych ościennych szpitalach w naszym województwie. To pacjent wybiera miejsce, w którym może być leczony, tak? To jest skierowane głównie do pacjentów z naszego regionu, tak? Żeby ci pacjenci nie jeździli po całej Polsce, a takie samo leczenie otrzymali na miejscu w domu, praktycznie w domu.
Pacjenci, którzy leczą się w tarnobrzeskim ośrodku, mają o nim bardzo dobre zdanie.
Zostałem skierowany z rzeszowskiego szpitala Świętej Jadwigi i tam już była dobra opinia o tym, prawda, tutaj, bo powiedzieli, że są krótkie te terminy i miła obsługa. I rzeczywiście tak było. Zostałem skierowany na czwartek i w czwartek już tu przyjechałem, prawda, jak to się mówi, na pojutrze i byłem tu bardzo mile przyjęty. Od razu, tak jak to się mówi, tak po prostu rodzinnie, prawda, czułem się tutaj dobrze i do dzisiaj czuję się tutaj dobrze. No i szybka jest obsługa, prawda, i miła, i terminy można uzgodnić. I także no, jestem bardzo zadowolony.
Ośrodek radioterapii w Tarnobrzegu funkcjonuje od 4 lat. Pacjenci przyjmowani są tu bez skierowania.